Witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie zrobimy dla Was poradnik, jak zrobić ładną gazetkę na poziomie łatwym, aby <clears throat> robić takie gazetki jak dziennikarze na S L P N-ie, N F F-ie, W L P N-ie. A więc zacznijmy. No to na, najpierw potrzebne będą nam tak: tło, logo klubu, jakiś zawodnik, tytuł, tekst i znaczek. A więc prze-, przejdźmy do pie-, pierwszej czynności. <clears throat> Tło. Tło sobie ustawiamy jak najniżej i sobie je rozciągamy. Ważne, żeby nie rozciągać go tak, bo wtedy się psuje. A więc tylko po rogach ustawiamy sobie jak chcemy. I teraz tak, zawodnik się patrzy w lewą stronę, a więc zawodnika sobie powiększamy do takiego stopnia. Prze-, przechodzimy do loga. Dajemy sobie go za zawodnika. Dobra. I teraz tak. Aby zrobić bardzo fajny tytuł i tekst, najpierw przechodzimy do kształty. Wybieramy sobie kształt kwadratu zaokrąglonego. Rozciągamy go sobie i dajemy go sobie w taki sposób. Rozwijamy. Ten tytuł dajemy u góry i tekst też u góry. Ustawiamy sobie to. Daj, dajemy wypełnij. Możemy sobie dać jak któryś z żółtych. Taki bardzo pasujący do tej gazetki. Dobra, mamy. Teraz dajemy sobie rogi. A jednak nie, edytuj. Kreska. Dajemy sobie na czternaście i zmieniamy kolor na na przykład jakiś zielony, który będzie pasować. Załóżmy, że to będzie... No i sobie po prostu musimy wyszukać, jaki będzie pasować. A więc damy sobie ten. <clears throat> No i dobra, mamy teraz tytuł. Tytuł sobie możemy dać taki, jaki <clears throat> klub zgłosił problem, na przykład problemy klubu Norwich City.
Teraz sobie ładnie to powiększamy <clears throat> i rozszerzamy. Powiększamy sobie tak, żeby było idealnie na środku. Jak widzicie, ten czarny tekst nie za bardzo pasuje, a więc zmieniamy sobie kolor coś typu coś takiego i dajemy sobie trzy kropki, edytuj, kreska czterdzieści sześć. No i mamy pierwszą część tekstu. Następnie duplikujemy sobie to, przenosimy na coś takiego. Możemy sobie tutaj po prostu tak o zrobić i przenieść, żeby to było ładniej. No i teraz tekst. <clears throat> Piszemy sobie to, co chcemy. Mm, dobrze, widzowie, no to jeżeli już mamy tekst, to robimy sobie tak samo jak u góry. Pierwsze oczywiście robimy sobie tak, żeby było jak najlepiej widoczny. Jeżeli już to mamy, no to zmieniamy kolor na tutaj z tych, no to już wam tutaj oszczędzę to i po prostu to skopiuję. Niestety nie wiem, dlaczego tekst się tak źle zmienił, ale nic się nie stało. Dobrze, i teraz sobie robimy tą kreskę na czterdzieści sześć sobie troszkę zwiększymy.
No i mamy w taki sposób gazetkę. Został nam jeszcze znak, a więc dajemy sobie go na samą górę. Zmniejszamy i szukamy sobie odpowiedniego miejsca. Możecie sobie coś w gazetce zmienić, na przykład logo jest troszkę za duże, a więc damy go inaczej i dajemy sobie o to właśnie logo. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę i wbijajcie do dziennikarzy na N F F. Siemandero.